No siema, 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 jestem Tuorek i witam was na moim kanale. Witam was w serii Dolina Zagłady. Jest ona odświeżona na najnowszej wersji Minecrafta jeden dwadzieścia jeden kropka jedenaście, czyli po prostu tutaj będą wszystkie modyfikacje, które są, będą, będą aktualne przede wszystkim. To jest bardzo fajne, bo cały modpack sam skompletowałem. Ogólnie co trzy materiały będą dodawane trzy kolejne modyfikacje. Po drugim materiale zawsze z tej serii będę dawać post na moim YouTubie, na moim kanale, więc pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I tam będę wam dawać do wyboru coś takiego, że dodajemy trzy modyfikacje na trzeci materiał, które poprawią mi gierkę po prostu takie neutralne, takie pomocne i możecie zostawić komentarze, jakie wtedy, lub zagłosować na coś, co mi po prostu uprzykrzy życie i wtedy nasz modpack będzie cięższy. Ogólnie sądzę, że on już jest dość teraz ciężki, bo mamy coś takiego jak levelujące potwory i od, od spawna świata, to sto albo pięćdziesiąt kratek, po prostu jeden level te moby po prostu, po prostu tam, wiecie, po tysiącu już naskładają na hita, nawet jeśli mam żelazną zbroję. Testowałem ten modpack, więc wiem, o czym mówię. No i dobra, tworzymy świat. Dolina Zagłady. Będziemy grać tu na przetrwanie, bo to jest ciężkie już samo w sobie. Bynajmniej na początku, kochani. Dobra, kochani, jak widzicie, mamy modyfikację od broni, więc klikamy, że widzimy akacza. Dobra, kochani, jak mówiłem, zamieszkać gdzieś blisko spawnu. Mamy Waystone'a, będziemy mogli sobie go zawinąć. Ok. Tam mamy młyn. I będą villagerzy. Ej! Hit kozak. Będziecie chcieli, dajcie mi znać po prostu w komentarzu, to po prostu wam podam. Po co to jest? Jack, odblokowano nowe recepty, ale to są ze drewna. Czekam. Okej, nauczyliśmy się wytwarzać bronię. O! Mamy tutaj coś takiego jak monetki, które będziemy po prostu wrogich monet, y, mobów zdobywać i one będą wymieniane po prostu na umiejętności. Po prostu za każdym razem, jak się respicie, to się automatycznie randomową umiejętność. Teraz nam się trafiła niestety niewidzialność. Możemy być niewidzialni, ale nie wiem co... Ej, w sumie. Dziękujemy. Ogólnie pamiętajcie, że możemy sobie coś takiego temu oddać i dostajemy sto procent zniżki, że po prostu te monety wracają do nas, więc to jest bardzo fajne w tym. Ogólnie wracając do tematu, że moby nam levelują od spawna. Oj, tak. Ogólnie już na samym spawnie mamy chyba czwarty, piąty poziom, z tego co pamiętam. Więc zapowiada się ciężka rozgrywka. Mam tutaj modyfikację Falling Tree, która Falling Tree. Mówię coś źle albo mało wyraźnie, przepraszam, ale po prostu, po prostu jak się emocjonuję, czymś się cieszę, to po prostu tak wychodzi. Dobra, mamy tutaj takie coś, takie coś. A, i chciałem wam pokazać, że dodałem tutaj Podręczny crafting. Robimy tak, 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 tak. Mamy właśnie to jako podręczny crafting. Nie potrzebować już tego craftingu takiego fizycznego. To jest bardzo fajne. W plecaku też mamy taką łatkę, ale no cóż. Dobra, weźmy sobie, zróbmy przy okazji jeszcze chwilę feł, żeby wydobyć pierwsze kamienie, żeby mieć lepsze narzędzia. Pyk. I co? Będziemy mogli wydobyć jeszcze ten waystone, który był, był tam. Dobra, ej, wydobądźmy go. Może będziemy mogli tym trofeuszem. To nam po prostu ułatwi rozgrywkę. Będziemy mieli waystone już pod chatę. A jeśli pod chatą będziemy mieli waystone, to wiecie, podróżowanie po świecie będzie o dużo mniej. Polecam wam to też. O, zobaczcie. Zdobyć. Mamy waystone'a, kochani. Dobra. Kurczę, dobra, ej, zanim jeszcze tam zrobimy tam, crafting zostawię tu w razie czego. I może tam dostajemy z automatu jakieś lepsze narzędzia. Bo wydaje mi się to na dobrą, miłą strukturę z wieśniakami. Przecież pillagerzy nie będą w młynie mieszkać, nie? No umówmy się, kałamarnica. Ogólnie neutralne moby nie mają levela. Mam tutaj też modyfikacje, które po prostu dodają zmutowane stwory, jak nie wiem, Seven Days to Die. O, Villager Guard. Tak się nazywa też modyfikacja. Ogólnie ta modyfikacja, która na górze pokazuje, z czego to jest, to jest modyfikacja pod tytułem Balm. Zainstalujcie to na swoich światach, pomoże wam to w odnajdywaniu się w swoich... Okej, mamy wioskę. Salmark się nazywa ta wiocha. Jak dzieciaczki patrzą na kota. To jest! Siema, ziomo. Dobra, ej. Za dużego tutaj dropu tutaj nie ma. Ale może będziemy... Nie wiem, czy to jest... Ale będziemy mieli villagerów do rozmnażania. Też w sumie spoko. O, mamy tutaj pierwszy armorek. A, zabrałem, ale to dalej jest na tym. Spoko, spoko. Rozumiem. Ej, nie no, ej, to jest większe. Ej, wyczyścimy sobie teren z tego niepotrzebnego. Fantastyczny, fantazyjny kurczak. Jest to z Earth Mobs Mob. Mody. One po prostu tutaj są więcej wariantów jeszcze, kurczę, po prostu stworów. Dobra. Ej, my to wyczyścimy. My mieszkamy tutaj. To jest moja propozycja dla was. Dajcie mi znać w komentarzu. Ogólnie wiecie, no jak mówiłem, czym dalej w las, tym są potężniejsze potwory. Potem będziemy mogli eksplorować, zrobić następną bazę, następną bazę i tak dalej, i tak dalej. To też zależy od oglądalności filmu.
Martwy, bo też sobie tego... Ee, miałem za dużo czasu i głowy na to, żeby nagrywać i trochę spadła frekwencja. Ja się podniesie, dam na to, nie wiem, trzy, cztery materiały powiedzmy, to wtedy jak będę widzieć jakiś postęp, to do tego nagrywać. A jeśli będzie naprawdę duży progres, no to ja po prostu będę mógł nawet nagrywać dla was codziennie. Mieli materiały codziennie o osiemnastej, bo zawsze o osiemnastej wrzucam materiały. Dla tych, co nie wiedzą i dla tych, co są długo, w sumie nie pamiętają. Dobra, ej. Tutaj w ogóle pola uprawne, taki kurde wiejski klimat, kurde. Nie chciałbym cię uderzyć, więc proszę cię nie... Kurde, nie podchodź. No dobra, ej, będziemy mieli przy okazji uzbrojenia narzędziarza, będziemy mieli narzędzia, mamy kurde... Ej! Start gry. Spoko. Są głowy, dekoracje takie, a tu są krówki po prostu. Oj, oj, przepraszam. Okej, są tutaj te włócznie, których kurczę nie miałem ani razu, bo nie grałem jeszcze na tej wersji gry. O. Mamy kill off. Mówiłem, że ogarniemy to tutaj. Ogarnęliśmy. Siema, ziomek. Oh no! Noż kurde. Ja nie chciałem. No szybki jest. Ej, przez przypadek uderzyłem wieśniaka i sobie rozwaliłem, kurczę, podejście do tej bazy, czy mi się tylko wydaje. Jak silny jest Guardian. Łowca potworów. Zarąbiście, kurde. Ale będę miał teraz większe ceny chyba w tej wiosce. Po jakimś czasie im to mija. Się rozmnożyli. No dobra, kochani, no. Mam nadzieję, że on zapomniał. Zobaczmy ten drugi domek. Tymi będziemy mogli się tradować, a w razie czego pod ten drugi domek... Gdzie on był? Tak, tu. Yy, będziemy mogli sobie położyć po prostu kamień teleportacyjny i będziemy mogli sobie tepać. Rozumiecie?
O kurde, ej! Tak długo się go bije. No, pokonany, pokonany. Ile dostaliśmy za nich? Mało, ej, my więcej za tego Guardian Villagera dostaliśmy. Dobra, idziemy sobie spać. Ej, przerąbane, będziemy musieli zabezpieczyć ten cały teren. Możemy iść spać, no dobra, kochani. Ej, udamy się do cavingu jeszcze, żeby zobaczyć, jak tutaj ten. Mamy, mamy. Mamy, kurczę, kolejnego kryteria. My automatycznie biegniemy do tego domu. Ej, caving zaczniemy od tej góry, ale on wygląda to. Dobra, tu będziemy mogli się wkopać, by bywać nasze surowce. Ej, zobaczcie, ile tego jest tutaj, mul. Ta świnka jest spoko, co? Fajna pepa, co? Dajemy, kurczę, mięska jak za dużo. Chyba. Dobra, mamy to, mamy to. Let's go. O kurde. Ej, zobaczcie to. Grzybowy biom ukryty w skale. Zapowiada się fajne przygody tutaj, kurde. Pamiętajcie, żeby być na bieżąco o subskrypcji, łapce w górę i w ogóle dzwoneczku, a jeśli możecie na telefonie podbić materiał, to podbijcie, będzie mi wielce miło. Nie wiem, jak to działa w ogóle z tym podbijaniem, czy ja muszę jakieś progi wbijać, czy nie. Dajcie mi znać. Fajna ta minecraftowa muzyczka, taka chillująca. Ok. Spoko, spoko.
Ogólnie tamtą wiochę sobie obudujemy murem. Jak wiecie, oblężnicze te tematy. Zrobimy sobie wieżyczki. Mamy tutaj security craft, które po prostu daje nam możliwość wytworzenia wieżyczek obronnych i nie tylko. Właśnie, a takie wydobywanie. Kurczę, ej, węgiel daje nam więcej expa chyba niż co innego. Ogólnie rozszerzenia do umiejętności takich ten dostajemy w różnych strukturach, w skrzynkach za poszczególne punkty wykupić do siebie. Jak wiecie, za te monetki. Zapowiada fajną, fajną, fajną przygodę. Ale nie wiem w jakich po prostu strukturkach losowych. Nie zawsze znajdziemy to też. Mam nadzieję, że w tej wiosce znajdziemy, żeby wam pokazać, ale no udało się. O, mamy to. Pająk level szósty. Normalne pająki. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ile ja miałem H P? Nie zwróciłem uwagi. Mam nadzieję, że nie zjadł mnie na hita. Ogólnie za emeraldy będziemy jakąś zbroję, narzędzia, broń i te wszystkie inne rzeczy. Też nam pomoże troszeczkę. Liczę też na dobry drop umiejętności, żeby jakoś przeżywać. Wtedy będziemy mogli się skupić na eksplorowaniu, bo jak na przykład teraz szósty level nas powala. Wiecie, no zapowiada bardzo łatwa rozgrywka. Ej, zarąbiste to jest, co? Grzybowy biom w jaskini. Monety? Wszystkie monety idą w, idą w las, kiedy... Wow, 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 wow. To jeszcze bardziej komplikuje nam rozgrywkę, bo jeśli umrzemy, stracimy... Holy shit. Oh shit. Tam się pali na niebiesko.
Zróbmy sobie na dół. Tę miedziuchę. Fajnie by było znaleźć kurz. Po prostu żelazo, żeby sobie stały. Ile mamy rzeczy? Mamy to i to. W sumie możemy waste, to mi się wydaje, podpisać go kopalnia. Kopalnia. Jest. Mamy to i będziemy mogli iść do domu po prostu. A tam widzę pierwsze odznaki Darku, tak? Możliwe, że będziemy mieli Ancient i to już w ogóle będzie czapkę, że lipa, lipa. O! Maciej! Goblin to... Okej. Epicki, kurczę, napierśnik. Czapkę czternaście, tak. Okej, głowy smoka będziemy potrzebować z goblin. Dobra, oświetlamy. Ja mogę wam... Spoko, spoko. Wow, szybko nam idzie to w ogóle. W ogóle odcinki myślę, żeby robić... Nie mogli obejrzeć za każdym razem całe. Następnie, jeśli będą wam się podobać po prostu seria, będę mógł zwiększać stopniowo. Po prostu się nie męczyć. Przy okazji ja dostanę też wprawę w, wiecie, przetwarzaniu odcinków. Po dwadzieścia. Dobra, to jest zależne od levela. Czy tutaj są miedziane zbroje teraz? Tak mi się wydaje, nie? To jest właśnie pytanie. Te. Owce, ej, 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 ej. Przetnijmy sobie ten poziom kopalni, bo chcę się czuć bezpiecznie choć. Rozumiecie, o co chodzi, no nie może być lipy tak, że ja sobie wejdę do kopalni mojej niby bezpiecznej, a tu będę miał pięćdziesiąt zombiaków na swojej głowie i takie.
O, przy okazji widzę żelazo. Tam z emeraldy będziemy mogli kupić sobie jeszcze te kilofeusze i... Dobra, ze shiftem się... Kurczę, te... Naprawdę... Mamy trzy, mamy teoretycznie nowy kilof, ale czy ja chcę kilofeusz na ten moment? Mam wiadro. Baba. Szkoda. Na dół w sensie, nie? Nie, że do wiadra. Dobra, ej. A tak damy radę tam się dostać. Pyk, pyk. Takie wiecie, zakręcone schodki. Potem sobie dobudujemy tu schody takie prawdziwe, wiecie. Szkoda, że ten goblin nie przepala po prostu, nie? Dodamy jeden, kurde, żelaza, a on daje nam dwa żelaza topionego. Chociaż w sumie zaraz zobaczę jeszcze raz, bo może jestem po prostu ślepy niż diament. Dobra, dobra, dobra. Mam regenerować chociaż. Bez przypału. Sobie tą. Ostatnio. Okazję możemy okazji, zobaczmy tego goblinka jeszcze raz. Maciej! Kurde, on mnie tylko przepala. O, przy okazji level dostajemy.
No i spoko, kurde. Mikstura ognioodporności, ej, do netheru fajne, tu za cztery z... Średnio. trzysta czternaście, ej, ja to wezmę. Ja będę niewidzialny. Zastanawiam się, jak to działa na y, potwory. O, teraz mam żelazo. Dobra, ej, wydobędziemy to żelazo. Że to będzie w tej okazji możemy pokonać jeszcze wrogie moby. Respią, że oby nie szkielety. Zresztą te pajęczyny. Jest szansa na plecaki. Dobra, dobra. Trzy. Cztery, dobra. Wow! Walić. Lepszy łuk. Night vision. Zawsze widzi. Git. Można? Dobra, ej, lecimy do bazy. Żeby nie zatracić sobie itemów. Wydobądźmy, wydobądźmy. Oh shit. Mamy szybko do góry. Bazy. Ogarnięte. Przy okazji i sobie pogarniamy. Goblin. Pyk, jesteśmy. To jest ta włócznia. Dobra. Szczerze, totalnie blisko ich. To mam już chociaż bruk na to, żeby budować im tutaj mur. Zamieszkamy w płynie.
Tak, zamieszkamy w młynie. Wydaje mi się to optymalnie dobrym rozwiązaniem. Przy okazji dać się na drzewa. Łuk. To mamy łuk. Zobacz, jak on wygląda, kurde. Spoko. Działalność. Okazji, co mamy tutaj za umiejętność? Night Vision. Możemy sobie włączyć to. Zawsze będziemy widzieć jako dzień, tak? Będziemy potrzebować, kurde, dwie umiejętności odblokowane. No fajniutko. Tu mamy drewno. Aha, kurde. Dobra, to nam stanie. A takie... Kurczę, mamy Night Vision i ten. Efekt. Chociaż my z... Wy pewnie większość z was powie, że może sobie modyfikację dodać, ale nie, nie chodzi o to, żeby tak łatwiutko, nie? Night Vision i tak dalej. Plus Night Vision modyfikacja po prostu nieraz koliderami. Nie wiem, czy mój shader jest odpo- odpowiedni pod to. Tutaj, no i załatać, wyczyścić całkowicie ten teren z tej jednej trawy, bo mnie denerwuje ona. Wyrównać też teren, bo to też nie jest fajne. Teren tutaj, teren ten jest spoko, wydaje mi się bardzo spoko, ponieważ łatwo go uchować. Wejście w ogóle. Że to diaksy. I tak to wygląda. Ej. Naprawdę pomogą. Zaraz zobaczymy, czy mamy Night Vision. To jest teleport. Zobaczmy. Tak, mamy Night Vision po całości, zobaczcie. Teraz to wy totalnie wszystko będziecie widzieć wraz ze mną, nie? Inny rub. Tam jakieś. I fajnie. Fajnie, fajnie mamy. Tak czy siak będę musiał oświetlać, ale nie zmienia to faktu, że mam. Okej, fantastyczne piórko dostaliśmy. Bierzemy sobie ten nasz bazo. Trzeba mieć jeszcze miejsce na to, nie?
Przerzucić. Mamy to, mamy dodatkowy hełm. Żelazo, zróbmy sobie dodatkowe rzeczy. Teraz nie będziemy potrzebować yy, pochodni tutaj, zrobimy sobie tarczę. Będziemy gotowi na kolejną wyprawę tam w głąb ziemi. Po prostu być jak najlepszym w stanie tam porobić wszystko. Diaksy, nie diaksy i takie inne rzeczy. Dobra, najpierw zrobimy tak. Mamy. Teraz zobaczmy, czego nam brakuje. Spodni. Ale wolę się tak, bo tu mamy to, kurde, kochani, mamy to, mamy to. Dobra, kochani, żeby odcinek nie był za długi, będę się z wami żegnać, więc do zobaczenia w następnym materiale. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, żeby więcej materiałów i czym więcej łapek i tego wszystkiego, tym jest możliwość do tego, żeby materiały były codziennie, więc co ja mogę wam powiedzieć? Pamiętajcie o tej łapce, do zobaczenia w następnym Siemanderko.